Dzisiaj ten film jest niebezpieczny. Tak naprawdę razi nas ideologia, nie? Bo tam po prostu przede wszystkim jest ten przekaz taki ideologiczny, fałszywy i on jest o tyle, na, na tyle mm, niekonwencjonalny i dobrze jakoś przekazany, że nawet niektórzy do dzisiaj się boją, że on może, że tak powiem w cudzysłowie, zarażać, tak? Że i dzisiaj ten film jest niebezpieczny, chociaż nie wiem dlaczego, no, jest tyle możliwości poznania prawdziwej historii dzisiaj, że ja tutaj nie widzę jakichś, jakichś wielkich niebezpieczeństw. Natomiast ten serial jest traktowany w jakichś takich kategoriach politycznych, ideologicznych i to dlatego niektórzy się tak nakręcają, no bo to po prostu y, wielu mężczyzn i niektóre kobiety to właśnie najbardziej kręci polityka, władza i po prostu robią z, z tego filmu jakiś taki fragment tej całej układanki, wrzucają to do takich właśnie pojęć jak patriotyzm, jak wychowanie obywatelskie, czy, czy też wychowanie patriotyczne. I no, w takim kontekście to, to rzeczywiście po prostu wszystko należałoby poddać kontroli i, i, i no, zrewolucjonizować w ogóle cały pomysł na to, jak przedstawiać naszą historię, które filmy się nadają do publikacji, które się nie nadają. Tego się nie da zrobić. No, ja osobiście nie widzę powodów, dlaczego telewizja nie emituje tego filmu.
Nie my zaczynaliśmy tę wojnę. Przypomnij sobie o swojej matce. Przypomnij sobie, co widziałeś w Gdańsku. Będziemy pamiętali o tym, że to są ludzie, jak odbierzemy im broń. I skończmy z tym.
Ja wiem, że to jest oczywiście fikcja, bo takie są zarzuty wobec nas, że my, my mieszamy fikcję z historią, że przecież to jest normalna fabuła, za, zabili go i uciekł, przygody i tak dalej. Owszem, ale dla młodego człowieka jest bardzo cienka granica pomiędzy fikcją a realnością, co zresztą widać niekiedy po tragicznych następstwach różnych gier komputerowych, kiedy młodzi ludzie mylą rzeczywistość wirtualną z prawdziwą.